Hejka, z tej strony Jaszy, witamy w kolejnym odcinku z Beyond Two Souls. Jest ze mną Paweł.
Hejka!
I kontynuujemy naszą historię, która niestety urwała się w poprzednim odcineczku, także nie przedłużajmy, gramy!
Także nie przedłużej, wracamy do gry!
Okej.
Ale strasznie dużo czasu nam dał na to. Myślałem, że bardziej będzie się znęcał nad tym Ryanem.
O, nasi się tutaj. Nie, czekaj, co?
I co teraz?
To dalej my jesteśmy.
Niszczymy kondensator i uciekamy.
No tak, no to jest kontynuacja tego, zanim zostaliśmy schwytani.
Jak zamierzasz to zrobić?
Nie wiem, ale wymyślę coś.
Tu jeszcze ma dwa oczka.
快点！现在这个相似，我们已经失去了足够的时间。
Dlaczego nie wysłali kogoś, kto zna ich język?
Nie wiem.
I może napisy by nam wtedy dali.
Wiesz co, to...
Podejrzewam, że mamy iść tam.
Jodie, nie zbliżaj się do nich.
Ogólnie chyba się skapną.
Nie możemy tu zostać.
Po twojej twarzy.
Raczej tak.
Wyglądasz trochę inaczej niż oni, wiesz?
A jaka malutka, patrz. <laughs> Dobra, Ryan.
<laughs> Co wy robicie?
O, schowam się za tobą. Jak ona malutka w ogóle, co jest?
No idź żeż tam już.
Dziecko!
O, czekaj, a nie, to Aidena pójść może. O, i patrz, i teraz ten dowódca powie: rozstrzelać wszystkich! I mnie też.
Dalej.
Co? Ale...
Cicho, chodź za mną.
Dobra, i patrz, teraz sterujemy tym panem.
Udało się.
A teraz znajdź kondensator, zanim się zorientują.
O, elegancko. Co? Instrybutor mamy znaleźć? Dobrze, chodźmy. Pewnie za czerwonymi drzwiami.
Pewnie tak. Pewnie ten też zasalutuje. To chyba ktoś ważny. Bardzo ważny. <laughs> Tak jakby zasalutował.
Pyk. Proszę bardzo.
Tamte drzwi. Chodźmy do nich.
Które? Te?
Te czerwone pewnie. Za czerwonymi zawsze jest coś wybuchowego.
Kondensator jest blisko. Wyczuwam zabezpieczenie.
Czemu mam wrażenie, że tutaj Aiden się...
Za łatwo idzie, coś nie gra.
Oho.
Jodie!
Aiden został po drugiej stronie.
Jodie, co się dzieje?
别动，王 八蛋！
Nie może przejść. Czyli został za tą.
带他们离开，我们 要问他们。
To jest takie pole po prostu zabezpieczające.
Żeby mogła z niego korzystać, musi być zostać wyłączone. O nie, Aiden!
O, Aiden teraz lata, patrz, Aiden lata, szybko pomoc, przemoc potrzebna. Dobra. Mam teraz swobodę poruszania się, bo nie jestem przyczepiony do tego małego stworka.
Aiden!
O. Dobra, o, tutaj co tu jest?
Okej. Zobaczymy, ile czasu im zajęło, że tak powiem, żeby torturować ich w taki sposób.
Tu jest jakiś ziomeczek. Czekaj, tu mogę wyjść? Nie, nie mogę.
Nie, bo musisz im coś zrobić. Masz tą broń jakąś?
你在这干什么？这没你什么事，回你的营区去。
Czekaj, dobra.
我的天哪，怎么一回事？
Dobra, czyli chyba przejdziemy sobie tędy. Do składziku z bronią. O! No, a, to tego mogę udusić, tak?
Nie możesz tak zrobić każdemu?
Dobra. I czekaj, co my tu mamy dalej?
On czyścił broń akurat.
Czemu go w ogóle ten...
Może potrzebujesz broni. I weź sprawdź, czy tamten wyszedł.
Dobra, zobaczmy.
Bo on chyba został wyrzucony chyba z pokoju, tak mi się wydaje.
Zobaczymy, czekaj, może po prostu
I pewnie teraz jak zostało ich dwóch, to teraz pewnie jednego będziesz... A nie, jednak nie.
Nie, no jest dwóch tylko zamiast trzech.
No tak, bo tamten wyszedł. Tamtego odesłali. Chyba poszedł prosto i w lewo na samym końcu.
Aiden potrzebuje cię.
No co ty nie powiesz? Czekaj, a tutaj? To jest jakaś sypialnia.
Właśnie chyba tutaj gdzieś poszedł ten gościu.
O! Dobra.
Ale dziwne, że tylko niektórych możesz przemawiać, jakby to zależało od ich psychiki.
No to jest... No.
Od ich podatności na to, co się dzieje.
Dobra, wstajemy. I wyłazimy.
Idziemy po broń teraz pewnie.
Tak, pójdę po ten karabin.
Widzisz to?
Mhm.
Dziwne to jest.
To jest taki efekt, to jest tak podświetlenie w myszkach i w klawiaturach.
Tak, tak. Bo to jest, to po prostu takie miało być.
Gamingowe. O, widzisz? Tutaj też jest.
Nie wiem, do czego to miałoby służyć.
No tak samo jak mówię, podświetlenie RGB w myszkach i tak dalej. Czekaj.
Klucze może czy coś? Miał jakieś? Nie.
Nie, tu nie mogę tak podejść. O, tu jest, patrz.
Tu masz karabinek.
O!
I teraz tam na lewo. A masz amunicję?
Nie, jest tu magazynek.
Na pewno jest, na pewno.
Na bank jest.
Znaczy ja po prostu myślę do przodu za bardzo.
Hop. Dzień dobry.
I nie patrz, okej.
<laughs> Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk.
Okej, i teraz możemy...
Dobrze.
Czemu nie...
Okej, i teraz patrz. I teraz...
O rany, czemu ta kamera mi się sama odwróciła?
Aiden? Aiden, wróciłeś. Szybko.
Dobra. Wow, bo tu są te...
A, bo dlatego.
Odszukaj mnie.
Ta bariera była dlatego, żeby to nie przeszło.
Mhm. Żeby się nie wydostały. Za czerwonymi drzwiami pewnie.
Ale do mnie musisz. Do mnie musisz. Widzisz, nie... Ale Aiden, fioletowa strzałka.
A, faktycznie.
Do mnie.
Okej. O, tu jesteś.
No, a niestety Ryanowi za bardzo nie będziemy w stanie wyleczyć oczka.
Czekaj, muszę cię wyleczyć. Poczekaj chwilę, bo tu cię leczę teraz.
Spoko.
Aiden. Udało ci się.
No oczywiście.
A co z Ryanem?
Szybko. Zabierz mnie stąd.
Dobra. Czekaj, musimy ci otworzyć drzwi. Ej, w końcu, pod koniec gry, w końcu mogę coś porobić.
To jest cały odcinek dla Aidena. Albo, przepraszam, połowa odcinka dla Aidena.
Dobra. Chyba tu w lewo, co?
Muszę znaleźć Ryana.
Ryana zabrali? Gdzie Ryan?
Ojejku, po co ci ten Ryan, no?
Ryan?
Jo.
Czekaj, no.
Ryan, jesteś tu?
O, jest, dobra. Dobra, naprawimy mu tutaj oko.
Szybko!
Spoko. Zaraz.
Dobra, tutaj ręka.
Ale oko mu nie odrośnie, to nie ma szans nawet na to.
O, tam proszę cię.
Już?
A tutaj jeszcze na dole. Jest?
Kolanko.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Jeszcze?
Dobra.
Już.
Okej. I co?
Już, otworzyć drzwi musisz. Tylko uważaj na Jodie.
Proszę cię, co tam, Jodie? Łap! <laughs>
Nic ci nie jest.
A jak myślisz?
Dobrze.
Wstawaj. Wstawaj. Możesz chodzić?
Tak, tak mogę.
Okej. Zaczekaj na mnie w łodzi.
Teraz możesz.
Jak nie wrócę za kwadrans, płyń beze mnie.
Zwariowałaś? Wykonaliśmy misję, to uciekajmy, póki możemy.
Trzeba zamknąć szczelinę. Jeśli tego nie zrobimy, istoty zaleją nasz świat.
Nie, nie mamy czasu, Jodie.
Idź stąd, Ryan.
Nie mamy wyjścia. Wiesz o tym.
Oj, Brianek. O, teraz ty.
Kurwa. Ładunki. Szybko. Zostały w sali przesłuchań.
A gdzie jest sala przesłuchań?
W lewo, nie? Czy... Czekaj, tu jest amunicja.
Ajajaj.
走，走开，肮脏的魔鬼！
A, no to jest sala przesłuchań.
Gdzie to jest sala?
Załatw tego bydlaka, Aiden.
Dokładnie, załatw go.
O, proszę bardzo.
<laughs> Odłożył nawet broń prawie, że.
Dobra. Coś jeszcze?
Dobra, możesz wrócić.
Ktoś tu jeszcze coś zostało? Nie, no to wracamy.
Wrócić możesz. Dawaj, Jodie!
<laughs> Zawahała się. Weź ten pistolet tam.
Chciałabym, ale nie wiem, czy to będzie tak...
Może ci się przydać.
Gdzie pistolet? No nie mogę.
Tutaj, no.
Nie mogę go zabrać.
A, no nie jest ci potrzebny. No to ładunki weź.
Tylko ładunki.
Okej. Dobra. Tu chyba będę musiał ja wyjść. Nie wchodź w to ty! Czekaj.
One się żywią tym. Dobra, nie, wracaj.
Właśnie nie wiem.
Najwyżej będziesz mnie bronił, nie?
Dobra, no to idź po prostu. Ja będę musiał cię osłonić pewnie.
Nie wiem gdzie, więc po prostu biegniemy. Pewnie się zaraz okaże.
Dziwne.
Tu?
Do czerwonego, do czerwonego, do czerwonego tam.
Okej.
Tu, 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 o. Na bank jest... Zawsze do czerwonych się idzie.
Zawsze? No dobra. Woda. No to musimy ubrać jakiś skafander czy coś. Żeby się tam nie udusić.
Jest tam skafander, o.
O, skafander. Akurat jeden. Dla nas. I nic nas nie atakuje, co nie?
<laughs> Ale śmiesznie wygląda. Wygląda jak czopek.
Dzięki.
<laughs> O, yoshelka. Yoshelka czopek. <laughs> Użyj ten.
Możemy tam skoczyć?
O.
Może i drabinki.
O cholera, bardzo się boję, Aiden. Bądź blisko, dobrze?
Hop. I leci, płynie.
Moglibyśmy tego nie robić po prostu?
Nie wiem.
Chcesz popłynąć?
Nie, to by szła po prostu. W tym się nie da płynąć. To jest na pewno za ciężkie.
Nic nie widzę. Gdzie tu się włącza światło?
Jedynka, o, patrz. Pyk.
Spokojnie, Aiden.
Okej. I one mnie ignorują.
No, to jest dziwne, nie? No tak wcześniej atakowały praktycznie cały czas. No tak teraz, nie wiem.
Może wyczuwają Aidena, ale no nie wiem.
Nie, no wcześniej też atakowały.
Pewnie zaatakują, jak będziemy bliżej tego. Albo będziemy już coś tam robić. O, dzień dobry. Pan bez skafandra, co?
Nie, on lubi basen, po prostu popływać przyszedł.
Pewnie na tych dwóch musisz zainstalować te ładunki.
Pewnie tak. I pewnie podczas instalacji drugiego ładunku zostanę oderwana od tego i będziesz musiał walczyć, a ja będę musiała ten. Spróbujemy?
Chyba, że to po prostu są tego lampki.
To są chyba tylko lampki.
Mhm.
Nic nie widzę totalnie.
O, no to tutaj musisz, patrz. Do tego, gdzieś tu musisz przyczepić. Nie wiem ile tych ładunków. O, tu masz do tego. Dobra.
I ładunki oczywiście dobrze są.
Ustaw budzik.
One są już ustawione.
Dobra, na drugi.
A co się stanie z istotami, które są w tym momencie na powierzchni?
Nie przejmuj się.
One zostaną, czy one się, że tak powiem, zdematerializują?
Nie wiem, zobaczymy. Ale wyobraź sobie na przykład, by w grze wprowadzili nie podłożenie 3 czy 4 ładunków, tylko na przykład 20.
O matko.
Ile osób zrezygnowało z gry wtedy, nie?
3 minuty i musimy zdążyć wyjść z wody?
Dobra, 3 minuty.
Mhm.
Spadam stąd.
W 3 minuty.
Nie, ale to nie jest duży wybuch.
Aha.
No i widzisz, nawet teraz szybciej idzie.
Czy w tą stronę mamy iść?
Nie, tu, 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 nie, nie, nie zawracaj tu, prosto. Tu, do tych światełek, na drogę i idziesz.
Dobra! Dobra, to możesz ty chcesz. Może ty idziesz? Ty wszystko widzisz.
No oczywiście, że tak.
To idź.
Ja wszyściutko, dobra, to biorę. Dobra, jednak teraz twoja kolej.
Żartowałam.
Doszedłem. <laughs>
Co to za pirania w ogóle jakaś?
O kurwa! Kurwa, tracę tlen.
Dobra, to możesz biec.
No chyba muszę biec. Tu trzeba będzie... Co tu? A? Możliwe, że zginie.
Bo ty biegniesz. Dajesz!
Tup tam! Tup tam! Pyk, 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 pyk.
Dajesz, Aiden! Pokieruj trochę Jodie.
Coś mam klikać?
Nie do góry.
Ona sama idzie.
Miałam wrażenie, że ktoś będzie na nią czekał, ale...
Zabiorę cię ze sobą, suko!
Aha.
Najwspanialsze odkrycie w dziejach świata! Zniweczone! Przez ciebie, ty głupia amerykańska suko!
Ha. Don't touch me. Shake that body!
<laughs> Jak cię miota.
A, pokój. Ła!
Lata pracy! No marne!
Ła! That hurt me.
Ale to...
Tak po prostu go sobie wyrwała, nie? W sensie... Aha! Boli mnie. Aiden, a może byś tak pomógł?
Zapłacisz za to, co zrobiłaś!
Nie wiem, ten Aiden jest używany w takich dziwnych momentach.
No. No ale odsunęłam się przed...
<laughs> Ona lubi być bita po prostu, <laughs> wiesz, chyba.
Do zobaczenia. Po drugiej stronie.
Aiden?
<laughs>
Nie, Aiden, ale dzięki.
Jest i Brianek.
Miałeś odpłynąć. Mały wybuch.
No nie uwierzę, że takie małe ładunki spowodowały taki wybuch. Tam musiał być instrybutor widocznie. To jest niemożliwe przecież. No gdzie?
No, no.
4 jakieś generatory z takimi ładunkami?
Tam były 3.
No to 3. Tym bardziej.
O.
Musiało być tego sporo, naprawdę.
Ale to... Czemu on... Przecież oni byli w...
No byli w Łodzi, no ale teraz są poza.
Dlaczego?
Po prostu wiesz, tak jak w GTA wysiedli wcześniej.
Wracaj, Jodie. Nie umieraj. Obudź się. Obudź. Obudź się.
<laughs> O rany.
Obudź się dalej.
No Brian, no ale jak robisz usta usta, to bez języczka.
No dalej. Jodie, proszę.
Ale to jest Ryan.
No Brianek, no.
Ile tam było uciśnień? 2 wdechy i... Ile ucisków?
Znaczy podobno teraz jest inaczej, teraz już nie ma wdechów, tylko normalnie cały czas uciski. Się robi.
What are you doing? Teraz, po czasie. <laughs> Już nie ma oka.
A co się stało z tą łodzią podwodną finalnie?
Nie wiem.
Dlaczego nie wysiedli wcześniej?
Nie wiem.
No, prawda jest taka, Brianek nie umiał po prostu pilotować łodzi, która się topi. No i coś zmaścił.
No nie tak. A oni skąd wiedzieli, gdzie ich szukać? No to pewnie są ci nasi, ta dwójka. No.
Zaczipowani byli.
Tam! To oni!
Po czym?
Po szczepionce, za chipy w szczepionkach z Windowsem. I znaleźli ich.
Ukryty smok!
Zboczona świnia.
I nawet dwa achievementy od Co to jest?
Co to w ogóle jest? Co tu jest? Jodie przeniknęła do bazy. <laughs> W ogóle nie jesteśmy klasyfikowani nawet.
Chyba nikt tego nie wykonał.
<laughs> Co jest?
Chyba zrezygnowali po prostu z gry.
Nie ma co chodzi.
To widocznie większość osób wolało powiedzieć, dlaczego tutaj się... Nie wiem.
Może.
Albo też była w ogóle ewentualność, żeby nie zostać uratowaną przez Ryana?
Patrz, jesteśmy wyjątkowi, no po prostu nie klasyfikowani nawet. Dobra. Co?
Okej, no to dziękujemy w takim razie za oglądanie. No i widzimy się w następnym. Papatki!
A to będzie jeszcze następny?
No chyba tak. Jest dalej.
No to trzymajcie się, hejos.